Ech, cholera.
Witaj, pani, proszę wejdź.
Mógłby sprzedać wszystko i, i właśnie to robi. Do mnie mówisz?
Tak, tak, do ciebie. A widzisz tu kogoś innego? Chyba nie. Witaj w najlepszym sklepie w Wenecji. Jeśli czegoś szukasz, to ja to mam. Poza narkotykami. Za duża konkurencja.
Nie potrzebuję żadnych narkotyków. Słuchaj, jestem tu nowa i zastanawiam się...
Niemożliwe, nowa? Nigdy bym się nie domyślił. Co mogę podać?
Nie chcę teraz niczego kupować.
To sklep. Tu się robią interesy. Nie stać, nie gapić się.
Ale sam mnie tu zawołałeś.
Szczegóły, szczegóły, czego potrzeba?
Szukam lokalu Fringe.
A, Fringe.
Wiesz, gdzie to jest?
Owszem.
A możesz mi powiedzieć?
Tak, tak, nie śpiesz się tak. To bardzo blisko. Idź na drugą stronę rozdroża i znajdź Via Milano. Przejdź tunelem na plac Florence i jesteś na miejscu.
Na drugą stronę. Dzięki.
Nie ma za co. I powodzenia. Ty przyjść, ty kupić. Najlepszy sklep w Wenecji. Tanio, dobrze, z Chin.
Brzęczyk. Na ścianie wisi neon. Fringe.
Słucham.
Dzień dobry. Zastałam Charliego?
Kto mówi?
Nazywam się Zoe. Jestem przyjaciółką Rezy. Szukam go. Sądzę, że mógł tutaj być.
Nie znam żadnego Rezy, żegnam.
Chwila! To dziennikarz. Używa pseudonimu Jericho.
Dobra, właź.
Słucham. W czym mogę pomóc?
Szukam Charliego.
Jest na dole, za barem.
Dziękuję.
Skoro tak twierdzisz.
To pewnie Charlie. To pewnie Charlie. Przepraszam, ale nie nazywasz się przypadkiem Charlie?
Tak. Ty jesteś Zoe, tak? Wspomniałaś, że znasz Jericho.
Tak. Był tutaj?
Skąd znasz Jericho?
Z dawnych czasów.
Skoro tak dobrze się znacie, to dlaczego go teraz szukasz? Nie możesz do niego po prostu zadzwonić?
To długa historia. Jericho bada pewną sprawę i zszedł pod ziemię. Komórkę też wyłączył. Może być w niebezpieczeństwie. Muszę go znaleźć. Słuchaj, Charlie. Zostawił mi wiadomość, która zawierała twoje imię. To jedyna wskazówka, jaką dysponuję.
No dobra, wierzę ci. Gadałem z Jericho kilka dni temu. Skontaktował się ze mną, zadał parę pytań. Ja na nie odpowiedziałem i tyle. Nie chciałem się do niczego mieszać. Mam swoje interesy, a moja klientela nie lubi zbytniego rozgłosu. Przykro mi, mała, chciałbym ci pomóc, ale <laughs> to wszystko, co wiem.
Charlie, znam Jericho. Na pewno poprosił cię, żebyś siedział cicho. Nie chciał utrudniać ci życia. Ale coś się stało, coś ważnego. Naprawdę muszę go znaleźć. Jeżeli możesz mi cokolwiek powiedzieć, cokolwiek. Nie mam się do kogo zwrócić. Proszę.
No dobra. Był tutaj wczoraj, rozmawialiśmy kilka dni temu, ale Jericho chciał się spotkać. Powiedział, że pewne sprawy należy załatwiać poza siecią. Miał kilka pytań dotyczących miejsca, w którym mieszkałem dziesięć lat temu. Domu granicznego.
Dom graniczny?
To była stacja studencka prowadzona przez niejaką Fionę Angielkę. To od niej zdobył namiary na mnie. Teraz to już hotel Victory. Podejrzana nora. Jericho chciał wiedzieć wszystko o tym budynku. Gdzie są wejścia, wyjścia, jaki jest rozkład pomieszczeń, wszystko. Nie powiedział mi po co, <laughs> ja nie pytałem. Ale sądzę, że planował się tam włamać.
Po co?
Słyszy się różne historie, że to nie jest wcale hotel, tylko przykrywka dla...
A, nie wiem i nie chcę wiedzieć, to tylko historie.
Na przykład jakie?
Tutaj przychodzą bardzo różni ludzie. Wiele się od nich dowiaduję. Ale jak zacznę o wszystkim opowiadać, to stracę najpierw klientów, a potem <laughs> całą budę. Ba! Biorąc pod uwagę typ niektórych gości tego lokalu, mógłbym stracić znacznie więcej. Nie zrozum mnie źle, chciałbym ci pomóc, ale tak jak powiedziałem twojemu kumplowi, ja nie mam nic do dodania w tej kwestii.
A, rozumiem. Jericho interesował się rozkładem tego budynku. Yy, jak go nazwałeś?
Dom graniczny, Hotel Victory. I tak właśnie tym się interesował. Powiedziałem mu, że jest tam z tyłu podwórze i że pod budynkiem przebiegają kanały. Od czasu spuszczenia z nich wody można się tamtędy przemieszczać. Być może istnieje jakiś sposób dostania się do środka od tyłu.
Jericho poszedł tam wczoraj w nocy.
Naprawdę nie wiem, rozmawialiśmy, potem wyszedł, nic więcej o nim nie wiem.
No dobra. Mam już przynajmniej jakiś punkt zaczepienia. Hotel Victory. Gdzie znajdę ten Hotel Victory?
Na ulicy Brink. Przejdź na drugą stronę rozdroża i miń sklep Chińczyka. Dojdziesz do mostu Rialto. Przejdź mostem do ulicy Marco Polo. Dojdziesz nią do Brink. Hotel stoi na końcu ulicy. To duży, szary budynek z drewnianymi drzwiami i ławką z przodu. Niedawno coś tam budowali, chyba zostały z tego jeszcze jakieś rusztowania. Może dzięki nim uda ci się dostać do kanałów, ale nie mam pewności. Dawno tam nie byłem.
Jesteś tu właścicielem?
Nie, tylko menadżerem. Kiedyś to faktycznie był mój klub, kupiłem go tanio, zaraz po awarii, licząc, że uda się to wszystko rozkręcić. Niestety tak się nie stało. W końcu udało mi się go sprzedać, a nowi właściciele zatrudnili mnie jako menadżera. Dzięki zastrzykowi gotówki udało się wyprowadzić lokal na prostą. Teraz jesteśmy jednym z bardziej trendy lokali w Newport. V I P zjeżdżają do nas z całego świata, przylatują, imprezują i wracają do siebie następnego dnia rano. Co ciekawe, dziesięć lat temu była tu popularna kawiarnia studencka, Fringe Cafe. Pracowałem w niej jako barman. Ta okolica była doskonałym miejscem do życia. Mieliśmy ją za pępek świata i była nim przez chwilę. Ale to był inny świat w innych czasach. Awaria tak wiele zmieniła, wszystko zmieniła.
Całe życie spędziłeś w Wenecji?
Czasami tak się właśnie czuję, ale nie. Przyjechałem tu do szkoły, gdy miałem dziewiętnaście lat. Tutejsza akademia, Wenecka Akademia Sztuk Plastycznych, była słynna. Wciąż jest, choć teraz z innych przyczyn. Wtedy była najlepszą uczelnią artystyczną w całym mieście. Po awarii mieszkałem przez pewien czas w centrum. Musiałem się jak najbardziej oddalić od Wenecji. Ta okolica zeszła w ciągu ostatniej dekady na psy, jeszcze bardziej niż reszta Newport. Nie mieszkam tu już. Nikt tu nie mieszka, jeśli ma jakikolwiek wybór.
Co studiowałeś na akademii?
<laughs> A co mi tam? Powiem ci, tylko obiecaj się nie śmiać. Balet.
Niemożliwe.
Byłem młody, wierzyłem, że jeśli się odpowiednio przyłożę, to mogę robić <laughs> wszystko. Taką miałem wiarę w siebie i w ten świat. Kiedyś jednak wiara musi przegrać w starciu z brutalnymi faktami składającymi się na nasze życie. Starałem się tam utrzymać przez jakiś czas, ale z forsą było krucho. Musiałem w końcu zrezygnować z nauki i, i poszukać roboty. W takiej sytuacji trzeba spojrzeć w oczy faktom i temu, że twoje życie nie będzie wyglądać tak, jak sobie to wymarzyłeś. A te marzenia, sny już się nie liczą. Tracisz wiarę, ale żyć przecież trzeba. Poza tym tak źle na tym nie wyszedłem. Jestem zadowolony z tego, jak potoczyło się moje życie. Zarzucenie własnych marzeń nie musi wcale być czymś złym.
Dzięki, Charlie. Dziękuję za pomoc.
Nie ma za co, mała. Daj znać, czy znalazłaś kumpla.
Na zabezpieczeniach tu nie oszczędzają. Śluza jest pewnie niezwykle wytrzymała. W tej okolicy to raczej nie dziwi.
To chyba frontowe drzwi hotelu Victory. Nie wyglądają zbyt zachęcająco. Zamknięte. Brzęczyk. Brak reakcji. Reza, jak już cię znajdę, to najpierw cię wyściskam. A potem kupisz mi nowe buty i wielki kubeł gorącej kawy. Kłódka cyfrowa. Wygląda na stosunkowo nową. Tylne wejście. Pewnie tędy dostał się do środka Reza. Kłódka. Witam.
A, ty z powrotem. Czego teraz potrzebujesz?
Muszę otworzyć kłódkę.
Och, to ekscytujące! Łamanie doskonale, doskonale. Nie trzeba wyjaśniać. Ja nikomu nie powiem, ale pomóc nie mogę. Wszystkie wytrychy sprzedane.
Mówiłeś, zdaje się, że masz wszystko poza narkotykami.
A, zabawna dziewczyna! Lubię cię. Dobra, dobra, może mam coś dla ciebie? Odnawiany, ale dobry jak nowy, nawet lepszy. Otworzy większość zamków z ostatnich piętnastu lat.
Biorę. Ile kosztuje?
Czekaj, czekaj. Może ja wyglądam jak nędzny starzec, którego można wykorzystać, ale to nie jest tanie. Jedyny, jaki mam. Ty dobra klientka, ale wytrych jest w Wenecji cenniejszy od pieniędzy.
Proszę, jest mi naprawdę potrzebny. Z pewnością możesz mi jakoś pomóc w tej sprawie.
Hmm, nie wiem. Starzec chce pomóc, ale może zrobimy handel?
Nie mam nic na wymianę. Mam tylko komórkę.
Nie chcę komórki. Mam za dużo. Tanie, z Chin, najwyższa jakość.
Więc co chcesz w zamian? Pomóż mi.
Komórka nieciekawa, ale klienci przewrażliwieni. Chcą być niewidzialni. Gdybym mógł zrobić, żeby ich komórki były niewidzialne.
Czyli chodzi ci o jakąś osłonę na komórki?
Tak, tak, coś takiego wiele dla mnie warte. Na pewno dość, żebym oddał ostatni wytrych.
Zoe, to ty?
Owszem, wiem, gdzie Reza był zeszłej nocy, w hotelu Victory, ale potrzebuję twojej pomocy.
Jasne, czego konkretnie?
Próbuję kupić wytrych od kupca, ale nie chcę za niego forsy, tylko programy.
Mam programy. Czego konkretnie żąda?
Pamiętasz tę osłonę, którą mi załatwiłaś? Coś takiego można przygotować dla innej komórki?
Coś podobnego, ale nie identycznego. Twojej nikomu innemu bym nie dała. Ale mam inną osłonę. Słabszą od twojej, ale i tak niezłą. Właśnie ci ją wysyłam. Na pewno się z nim dogadasz, gdy to zobaczy. Niezły programik.
Dostałam. Dzięki, Liv, jesteś świetna.
Masz rację, kocie. Powodzenia i do usłyszenia.
Ty już z powrotem? Masz coś na wymianę? Coś dobrego.
Mam to, czego chciałeś. To mały program na komórkę. Każdą komórkę. Ukrywa ją i utrudnia śledzenie jej przez podniebne oko.
Ciekawe, trudno coś takiego znaleźć. Pokaż.
Przegram ci go.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, dobra rzecz. Skąd to masz? Nigdy czegoś takiego nie widział. Klienci się ucieszą.
Dobrze, dobijemy targu?
Tak, tak, mam umowę. Oto twój wytrych. Przyjemność po mojej stronie, duża przyjemność.
Wytrych.
Ty coś teraz kupić? Najlepsze ceny, gwarantuję. Ty przyjść, ty kupić. Najlepszy sklep w Wenecji. Tanio, dobrze, z Chin.
Pies przyzwyczajony do pociągu. Mimo całego hurgotu nawet nie drgnął. Te drzwi wyglądają na nowe. Jest też na nich krew i odciski jakichś dłoni. Nawet nie drgnie.
Chyba nie jest zamknięty, chyba nie jest zamknięty. Ale zawiasy wyglądają na przerdzewiałe i mogą skrzypieć. Chyba nie jest zamknięty, chyba nie jest zamknięty. Ale zawiasy wyglądają na przerdzewiałe i mogą skrzypieć. Chyba nie jest zamknięty, chyba...